Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie coś, co uwielbiałem w dzieciństwie, a mianowicie będzie to blok czekoladowy, który robi się bardzo błyskawicznie, bardzo prosto, a w smaku jest po prostu rewelacyjny. Pokażę Wam dzisiaj mój sposób na blok czekoladowy. Będzie dodatek pysznej kawy, będzie dodatek płatków chili, będzie lekko pikantnie i będzie bardzo kawowo, bardzo tak wiecie, subtelnie, bo kawa podkreśli nam smak całego naszego bloku. Po prostu będzie coś innego niż zawsze. A jakiej kawy będę używał, bo to jest też bardzo ważne. Będę używał kawy Melity, Cafe Bar Crema Intense. Bardzo pyszna, bardzo aromatyczna, o wiecie, o takim bardzo głębokim, orzechowym kolorze i takim fajnym aromacie. Też podchodzi delikatnie pod aromat taki orzechowy. Dobra, na razie nie będziemy o tym mówić. Muszę wrzucić masło do garnka, żeby zaczęło się rozpuszczać. I na małym ogniu delikatnie rozpuszczamy masło. W tym czasie zrobię sobie małą czarną z Melity. I robimy sobie małą czarną, to znaczy pierwszą filiżankę zużyję do mojego bloku czekoladowego, a drugą spróbujemy, bo uwielbiam kawę w południe. Masło już nam się rozpuściło, kawa jest zrobiona, ale jak pięknie pachnie. Wytworzyła się tutaj taka delikatna pianka. Blok czekoladowy będzie po prostu inny niż wszystkie. I teraz zrobię sobie kolejną, ale już dla mnie. No i kawa się zrobiła. Oczywiście za chwilę w komentarzach zapytacie, gdzie taką kawę możemy nabyć. I już Wam mówię, wchodzimy na sklepkawa.pl. Zresztą zostawiam linka w opisie filmu i tam jest wybór, cała gama różnych, przeróżnych, pysznych kaw.
A kawa jest naprawdę smaczna, z delikatną taką, wiecie, orzechową nutą. Tego mi trzeba było, porządne espresso. Dobra, działamy dalej, bo się tak zachwycam kawą. Masło i kawa w garnczku, delikatnie jeszcze podgrzewam. Wsypuję cukier. I podgrzewamy dotąd, aż cukier całkowicie będzie rozpuszczony. Dość często mieszając. Następnie wsypuję kakao. Wszystko dokładnie mieszamy, tak żeby składniki się tutaj połączyły. To niech sobie postoi, bo musi to przestygnąć, zanim wleję to do mleka w proszku, a w tym czasie przesiekam delikatnie orzechy, bo ja uwielbiam blok czekoladowy z orzechami. Siekamy, ale niezbyt mocno. Do miski również wrzucam garść kiksów. Bez tego blok czekoladowy by nie istniał. Delikatnie w ręku zgniatam, ale nie za mocno, nie za drobno. Chodzi o to, żeby jakieś kawałeczki tam były również. Tak jak nam się zgniecie, tak będzie ok. Wszystko przemieszam i za chwileczkę dodamy roztopione masło z kawą i kakałem. Jak już kakao, masło i kawa delikatnie przestygły, możemy dodać to do mleka w proszku. I dokładnie wyrabiamy na jednolitą masę. Jak już masę mamy wyrobioną, przekładamy ją teraz do foremki. Foremka wyłożona papierem do pieczenia. Łatwiej będzie ją później wyjmować. No i tak przygotowaną masę wkładam do lodówki na kilka porządnych godzin, żeby wszystko się pięknie stężało i za chwileczkę próbujemy. No i po kilku porządnych godzinach, minimum 5, mój blok jest gotowy do serwowania i do spróbowania go. Wygląda jak wygląda, jak blok czekoladowy. A więc wyjmijmy go i spróbujmy.
Wyszedł po prostu idealnie. Bo cóż w takim prostym przepisie mogłoby się nie udać. Spróbujmy. O, panie. Wygląda wręcz wyśmienicie. Zobaczcie. Oczywiście blok ma to do siebie, że on się kruszy. Ale to nic. Ukroimy i tak. Spójrzcie tylko. Po prostu poezja. Widać orzechy, widać ciastka. No i jeszcze jak on w smaku. Ta nuta kawy robi robotę i chili. Wspaniałe. Nie dałem za dużo cukru, jak zauważyliście. No i jak widzicie, taką kawę możemy wykorzystać praktycznie do wszystkiego, do każdego rodzaju potraw, do wytrawnych, do słodkości, nie tylko do filiżanki i żeby się nią delektować. Również idealnie pasuje właśnie w takim bloku, jak ja zrobiłem dzisiaj. A ja już się z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego. I jak już wspominałem, taką kawę możecie zakupić na stronie sklepkawa.pl. Link zostawiam w opisie filmu. Konsystencją przypomina taką prawdziwą turecką chałwę. Ale to chyba.